Ho, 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 moje kochane ptaszynki! To niesamowite, jak szybko minął mi z wami ten grudzień. I już jutro jest Wigilia i już jutro ostatni odcinek zimowej serii. Ja nie mogę się doczekać i w ogóle święta Bożego Narodzenia to są moje ulubione święta w roku. W tym roku na święta jadę z Łukaszem do mojej cioci. Będą jeszcze kuzyni, więc będzie naprawdę bardzo fajnie i ja nie mogę się doczekać. A wy napiszcie w komentarzu, jak wy spędzacie święta w tym roku i czego najbardziej nie możecie się doczekać. A teraz zostawcie łapkę w górę i lecimy. Moi kochani, zapraszam Was do mieszkania Leosi i jej magicznego chłopa, tylko akurat ich w mieszkaniu widzę, że nie ma. Tu jest miejsce już dla ich trojaczek, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale ostatnio nie miałam już siły, żeby im zbudować tego mieszkania, więc dzisiaj to zrobiłam. Oni mają dodatkowy pokój dla dzieci właśnie i tu jest pokój dla dziewczynek. No i na ten moment ten dom wygląda w ten sposób, że w środku mamy przestrzeń wspólną, potem jest moje mieszkanie i tu jest tajemnicze, jeszcze nieodkryte mieszkanie, które Wam zaraz pokażę, też wolne. Tu byliśmy przed chwilą, a tutaj mieszka z 30 simów w takiej dużej placówce. Tu nikt nie mieszka i strasznie głupie jest to, że nie mogę zobaczyć ścian tego mieszkania, ponieważ nikogo tu nie ma, ale mogę Wam pokazać, jakie są meble w środku, a więc widzowie, tu jest taki duży salon, tu jest jedna sypialnia dla dorosłych, tu jest łazienka, tu jest druga sypialnia dla dorosłych i dla dzieci i tu jest taki wielki pokój dla dzieci i tu się pomieszczą aż 3 rodziny, bo mamy jeszcze łóżka rozkładane. I naszym zadaniem na dzisiejszą rozgrywkę jest zaludnienie naszego domku świątecznej pomocy do ostatniego wolnego łóżka. A kandydatów mamy tak wielu, a więc zrobię coś niesamowitego, kochani. Właśnie dojechałam do najstarszych rodzin i teraz wybiorę losowo kilka rodzin, które dodam do mojej rodziny. Nie będę czytała ich historii, bo to zrobimy później. Ależ cudaków pobrałam. O, ktoś z nich jest prawdziwym czarodziejem i ma chowańca. Jestem ciekawa, kto to taki, zaraz pewnie się dowiemy. No dzień dobry, moi kochani, jeżeli poznajecie swoich simów, to bardzo dobrze. Są wampiry, są nastolatki, jest gnomica, są dziwni simowie i jest też Liam. I w komentarzach pod filmem prosili mnie, żebym coś z nim zrobiła, bo szkoda go, żeby facet sobie nie znalazł miłości. A, no i mamy też prawdziwe elfy, renifery, tylko wiadomo, że oni wszyscy się w naszym domu pomocy nie zmieszczą. Ale możemy ich uratować i sprawić, żeby ich dzień był lepszy i możemy zabrać ich na urlop. Wybierzemy się do zimowej krainy i wybierzemy pensjonat w górach, żeby był śnieg. Ja myślę, że 2 dni wystarczą. I tutaj zrobimy właśnie taki casting na to, którzy simowie trafią do naszego domu. Ale zanim to zrobię, to zdecydowanie muszę przebudować to miejsce, bo 20 simów się tutaj nie pomieści. Dodam więcej krzeseł, dodatkową kanapę, dodatkowy kibelek. Mam wrażenie, że zadbałam o wszystko. Więc u góry są dodatkowe łóżka, na dole jest dodatkowa atrakcja, jest toaleta publiczna na dworzu, są krzaczki, w razie czego, i nawet jest tutaj taki jakby bar. Zatrudnimy kucharza, żeby im gotował. Ja widzę, że już się tutaj wszyscy porozchodzili w jakieś dane konkretne miejsca.
I oni teraz będą się integrować, my będziemy ich głównie obserwować i zabierać na jakieś wyprawy, na jakieś wycieczki tutaj i zobaczymy, jak się ich losy potoczą. Zuzanna gra w szachy razem z Alwinem, pan Chomik kupił sobie ramen, jakaś Emily po prostu poszła spać i ma na wszystko wywalone. Kaśka zaprzyjaźniła się z gnomem Izabelą. Jest nawet jakaś simka, która jest w ciąży. Dobra, ja im zrobiłam pizzę, jak na razie to wszyscy jedzą, chillują, bawią się. No dobra, czas ich zabrać na pierwszą atrakcję. I pojedziemy sobie do onsenu. Dobra, kochani, będzie ciekawie, bo utworzyłam dwie grupy, grupa 1, grupa 2 i wszystkie te grupy mają hardkorowe zajęcia klubowe i mają bonusy wszelakie do zabawy, do przyjaźni, wszystkie. Właściwie przejęliśmy cały onsen naszymi simami. Czemu ty wlazłeś w garniturze? Ciekawe, ile tutaj simów się zmieści. Musi być jakiś limit chyba, ale oni po prostu wchodzą tu bez końca. Wow, dzieją się jakieś romanse już między nimi, jakieś przytulania i inne rzeczy. I tutaj właściwie nie ma żadnych zasad, bo dziewczyny z dziewczynami, chłopacy z chłopakami. Ale w końcu dzięki temu klubowi coś ruszyło i oni zaczynają się ze sobą przyjaźnić i tworzą się jakieś miłości nawet. Uuu. Ej, czekajcie, ktoś właśnie robi barabara! W gorących źródłach Izabela! Wszyscy będą trochę w szoku, ale oni robią barabara. I jest to Geniek Brzydkotwarzny oraz Izabela Czarnobyl. O Boże, chomik jest zazdrosny i ma pęknięte serce. Kochani, to nie koniec tych atrakcji, bo zabieram ich teraz na kolejkę linową. Zobaczcie, jak dużo ich idzie. Cały sznurek normalnie. Ojej, jak oni ze sobą wszyscy romansują, to jest takie kochane. Zobaczymy pod koniec naszego urlopu, kto z kim będzie w związku i w przyjaźni. I ci simowie, którzy się z nikim nie zaprzyjaźnią, nie będą mieli żadnych relacji, po prostu wypadną. Ich po prostu wyprowadzimy i dzięki temu powstanie samoistnie taka paczka. Dobra, ja ich wysyłam właśnie na narty i na snowboard. Jestem ciekawa, ja zjeżdżam jako pierwsza, daję dobry przykład. Ojej, kochani. O mygi, kochani, okazało się, że można zjeżdżać tylko pojedynczo. Ja myślałam, że to będzie atrakcja dla nich wszystkich, ale zobaczcie, oni się ustawiają w kolejce, Sim zjeżdża i dopiero kolejny Sim idzie w swojej kolejce. To jest trochę słabe, czemu nie mogą zjeżdżać w kilka osób? Dobra, rozumiem jakieś tam bezpieczeństwo, ale chyba nigdy nie byli w Zakopanem, hehehe. Ej, zrobiłam im wielką bitwę na śnieżki, oni wszyscy się będą teraz rzucać śnieżkami. Ej, ale mają świetny fan z tego, po prostu to jest takie niesamowite, jak oni się razem bawią. Dobra, kochani, teraz zjeżdżamy na snowboardzie i na sankach. Kochani, wybieramy się teraz na wielki spacer, na wielką wędrówkę. Druga grupa też ruszyła z tego, co widzę. Po takiej wyprawie zorganizowałam im uroczystego grilla. I oni teraz się częstują właśnie jedzonkiem. Zobaczcie, jaki długi stół przygotowałam. O nie! Nawet mnie to dopadło. Całuję się z chomikiem. Dlaczego? Przenieśliśmy się, kochani, do baru. Ej, chcę, żeby oni wszyscy się upili i zobaczymy, co się będzie działo. Więc całą noc będę im zamawiała drinki. Po prostu drink za drinkiem. O nie, słuchajcie, Jessica ma złamane serce. Z kim ty masz złamane serce? Ty jesteś dziewczyną w ciąży.
Trochę tutaj z Gienkiem, ale Gienek już jest zajęty, także nie wiem czemu, pewnie cię odrzucił. O Boże, mój chomik mnie zdradził <laughs> właśnie, ale chyba się tym nie przejmuje. Okej, oświadczyny. Okazało się, że Liam sobie znalazł miłość. Jest nim Poli, więc stworzyła nam się jedna para. Bardzo się cieszę. Masz co świętować, chłopie. Po całonocnej imprezie teraz pływamy sobie, słuchajcie, w tej pięknej zatoce. Moi kochani, to są ostatnie chwile naszego urlopu. Zaraz wracamy do domu. I zobaczmy teraz, kto z nami zostaje na stałe, a kto w ogóle się nie odnalazł w tym jakże dziwnym towarzystwie. Zaczynamy od Małgosi, czyli najmniejszej. Małgosia w ogóle jest małą czarodziejką i widzę, że ona ma najlepsze kontakty z Polim. I to jest jej jedyny przyjaciel w sumie. Z kolei Poli zaręczył się z Liamem i ja myślę, że oni by mogli ją adoptować i stworzyć taką jedną wielką rodzinę. Taki mam na ten moment plan na nich, ale zaraz się przekonamy, czy będzie się on zgadzał z ich marzeniami. Druga jest Bożenka, która za bardzo się nie wychylała. Ona była taką samotniczką. To nie ma z nikim przyjaznych, ani z nikim romantycznych, więc Bożenka, sorry. Potem mamy Molly. Trochę nabrała romantycznych relacji z dziewczynami. Mamy naszego chomika, który zaprzyjaźnił się ze mną i ma romantyczne relacje z trzema dziewczynami, więc jak na razie go zostawię. Julian i Julia to rodzeństwo. I Julian zarywał do Kaśki. Kaśka, teraz jeżeli chodzi o nią, to ona zaprzyjaźniła się ze mną i z Julianem ma niezły romans, więc jak na razie Kaśkę zostawię. Potem mamy Edwarda i jego syna Alwina, ale oni oboje dosłownie z nikim się tutaj nie zapoznali przez te 3 dni imprezowania. Izabela, ona tutaj totalnie rządziła. I oczywiście związała się z Genkiem, więc przynajmniej to mamy załatwione. No i kochani, samo nam się wyjaśniło. Ci Simowie zostają z nami w jednej dużej rodzinie, która zamieszka tutaj. I zacznijmy sobie od nich. A więc Małgosia, jej marzeniem po ucieczce z domu było, żeby być dobrą czarodziejką, żeby czynić dobre uczynki w święta. W sumie czarodziejką już jest, a żeby być dobrą, musi mieć spoko rodzinę, którą w sumie teraz będzie miała, więc ten scenariusz jak najbardziej do niej pasuje. No to może sprawdźmy Liama. Już rozumiem, czemu mi pisaliście w tym filmie z księżniczkami, żeby Liamowi znaleźć chłopaka w jego wieku, który będzie gwiazdą, bo też chce być gwiazdą. Poli nie jest gwiazdą, ale hej, zaraz to ogarnę. Poli, co ty potrafisz robić? Ej, on jest twórcą, jest kreatywny, więc totalnie każe mu teraz wytwarzać bukiety weselne, będzie je sprzedawał i dzięki temu stanie się sławny. Ale co z jego siostrą Molly? Ach, oni nie potrafią znaleźć Mikołaja. To akurat rozwiążemy w kolejnym filmie, tym wigilijnym. No i kochani, stał się już wschodzącą gwiazdą dzięki sprzedaży bukietów. Marzenie Liama zostało właśnie spełnione, biorą właśnie ślub. O Jezu, siostra jak płacze z wzruszenia, mała się cieszy.
Jak romantycznie! Ojej! Okej, on ją adoptuje. O, Małgosia, słuchajcie, ma pełną rodzinę teraz, jak fajnie, nawet ma ciocię. Czas na tajemnicze i mroczne rodzeństwo. Juliana i Julię. Chodzi o to, że oni ogólnie są nikczemni, dokonywali złych rzeczy i teraz my mamy sprawić, że będą lepsi. Rzeczywiście mają bardzo złe cechy, więc ja im stworzyłam klub dobroci, które będą się zajmowali samymi dobrymi rzeczami. Dodatkowo wysłałam ich właśnie na wolontariat. Właśnie wrócili pierwsze koty za płoty, a teraz zmienię im aspiracje. Oczywiście zmieniamy cechę osobowości dzięki eliksirowi. Wesoła, hojna, dobra, a Julian będzie wesoły, romantyczny i będzie geniuszem. Jeśli chodzi o Juliana, to on się tutaj zadłużył w Kaśce. A Kaśka z kolei ma nadzieję, że trafi w końcu na prawdziwą miłość i nie będzie już wyśmiewana z tym, że jest otyła. No dobra, to ja myślę, że możemy z Kaśką schudnąć do ślubu. Oczywiście Julian ćwiczy razem z Kaśką i przy okazji lepiej się poznają. Jezu, jak z niej leci pot strumieniem. A Julię postanowiłam spiknąć z Molly, bo to by pasowało, że rodzeństwo z rodzeństwem. Zresztą one ze sobą już flirtowały, więc mega łatwo mi teraz je spiknąć. Kochani, jest już pierwszy pocałunek i jest barabara. Jak Kaśka schudnie, to będziemy mogli im zrobić podwójny ślub. Czas na Gienka. On jest spiknięty z Izabelą, bo nawet razem tańczą, oni w ogóle są nierozłączni teraz. Gieniek jest mega ciekawą osobą i on chce udowodnić, że pomimo takiego wyglądu może zrobić wszystko i chce być aktorem, zaistnieć w show biznesie. O miłości to on nawet nie myślał, ale mimo wszystko ją spotkał, więc też to wykorzystamy i niech zrobi pierwszy pocałunek. Rozpocznie pracę jako aktor, ale zanim się oświadczy, to zobaczmy w ogóle, co chce Iza. Iza ogólnie nie wierzyła w magię, w przyjaźń i miłość, więc to wszystko już mamy załatwione na szczęście u niej. Ona nie wierzyła w miłość, zobaczcie ją teraz. I ostatnim marzeniem Gieńka jest kura. On chce mieć po prostu kurę, więc weźmy mu na przykład jakąś białą. Czy Pia pomoże mu znaleźć dom? Już właściwie znalazł dom, więc wszystko jest u niego załatwione. Lubię takich simów, bezproblemowych. Po prostu koniec. Kochani, zapraszam Was na ceremonię ślubną, w której nasi dzisiejsi bohaterowie będą pieczętowali swoje sukcesy. Spójrzcie, jak pięknie schudła i jak pięknie wygląda. Uhu, pierwszy ślub za nami. Właśnie wkłada obrączkę, jak super. Ej, przepraszam bardzo, ty już jesz? Jezu, jak słodko! Kochani, kolejny ślub za nami. Jest pocałunek. No i moi kochani, ostatni ślub dzisiaj, czyli ślub tej pięknej, wyjątkowej dwójeczki. Niech każdy je, niech każdy ucztuje, niech każdy dobrze się bawi. Coż to było za szalone wesele, to wy nawet nie macie pojęcia. Już się robi ciemno. Przez cały dzień od rana do wieczora bierzemy te śluby. Oni w ogóle biorą ślub trzeci raz, nie wiem czemu, mnie nie pytajcie. Ja już umywam ręce i księżyc sam mi mówi, że czas skończyć. A cała ta zgraja popaprańców zamieszka właśnie tutaj. Ptaszynki, wiem, że zawsze rozdania były jakoś w środku, ale ta rozgrywka była taka szalona, że na sam koniec oto są wyniki poprzedniego rozdania. Gratulacje! A w ten przedwigilijny dzień postanowiłam Wam rozdać ślubne historie, bo tyle dzisiaj mieliśmy tych ślubów, że po prostu nie mogłabym inaczej. A żeby zdobyć ślubne historie, trzeba oczywiście polubić ten film, subować mnie, zostawić komentarz. Najlepiej napiszcie, co najbardziej lubicie w świętach Bożego Narodzenia, jaka jest Wasza ulubiona tradycja, a wyniki jutro o 18:00 na ostatnim filmie. Z tej strony Pia, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że równie mocno jak ja nie możecie doczekać się świąt.